Bracia i siostry, pragnę podzielić się z wami biblijną przypowieścią, której użył Pan Jezus, a która będzie w pewnym sensie nawiązaniem do poprzedniego materiału. Posłuchajcie, Ewangelia Łukasza. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, najpierw nie usiądzie i nie obliczy wydatków, czy mu wystarczy na ukończenie, aby czasem, gdyby położył fundament, a nie mógłby ukończyć, wszyscy, którzy by to widzieli, nie zaczęli się z niego naśmiewać, mówiąc, ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał ukończyć. Zatem ta przypowieść odnosi się do budowania wiary położonej na solidnym fundamencie, na skale, a jest nią Jezus Chrystus. Pan Jezus mówi, rozważ koszt budowy, usiądź i zastanów się, czy wytrwasz do końca, czy w pewnym momencie nie zakończysz rozpoczętej budowy, uznając, że jest ona ponad twoje siły. Spójrzcie, co dzieje się w Europie. Ci ludzie nie odpuszczą, dopóki nie osiągną wyznaczonego celu, a jest nim zainfekowanie wszystkich. I to uderza przede wszystkim w nas. W tym świecie nie walczymy o życie, ale o duszę. Bracia i siostry, dlatego proszę was, módlmy się nie tylko za siebie, ale także za nasz kraj. Pan Jezus powiedział, gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w moje imię, tam jestem pośród nich. Nasz kochający Ojciec słucha naszych modlitw i jeśli będziemy Go prosić, to spełni nasze prośby. Więc prośmy, aby odsunął zło od naszego kraju i od nas samych. Nasza modlitwa ma niesamowitą moc. To jest nasze narzędzie do walki ze złem. Bracia i siostry, walczmy! Jesteśmy krajem o korzeniach chrześcijańskich i jest nas dużo. Bądźmy ponad podziałami. Pan Jezus powiedział, że dla wierzącego nie ma rzeczy niemożliwych. Dlatego wierzę, że nasz Ojciec, który nas kocha, spełni nasze prośby.